Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa, polem walki jest kultura.
Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich radiosłuchaczy i słuchaczy tego dzisiejszego podcastu. Dziś, skoro mamy na tapecie rozpoczynający się nowy rok szkolny, to właśnie zaczniemy od pewnego przedstawienia dzieła po części Günthera Andersa Ludzka przestarzałość. Właśnie ten niemiecki intelektualista, człowiek, który w sposób bardzo krytyczny odnosił się do współczesnej cywilizacji, przedstawił swoje poglądy we wspomnianym dziele, o którym powiedziałem, ale te poglądy dziś, które nas interesują, to są poglądy na temat edukacji i one były ściśle związane z diagnozą problemów współczesnego świata. I właśnie nie kto inny, ale Günther Anders mówi o tym, że w dzisiejszym systemie edukacyjnym mamy do czynienia z tworzeniem masowego człowieka. I według tego klucza celu edukacyjnego zasadniczą kwestią w edukacji dziś stało się produkowanie posłusznych jednostek. I te jednostki oczywiście łatwo wpasują się w system, który został stworzony i zamiast rozwijać się indywidualnie, duchowo, intelektualnie i wyrobić sobie zdolność krytycznego myślenia, to będą w sposób zaplanowany, kierowani jak stado do realizacji pewnych zadań, pozbywając się tych tradycyjnych wartości. I jest jeszcze jedna kwestia. Właśnie Anders uważał, że edukacja w wymiarze i w czasie, o którym on pisał, o czym za chwileczkę powiem dalej, jest tak na serio odłączona od rzeczywistości. Dziś widzimy, że przez okres ostatnich 8 lat zostały przywrócone chociażby tak zwane szkoły branżowe, dawne szkoły zawodowe. I wracając do tej krytycznej oceny Andersa, tej edukacji, to jego zdaniem jest ona często oderwana od takich rzeczywistych problemów, rzeczywistych wyzwań, które stoją przed ludzkością. Dziś widzimy i słyszymy o tym, jak rzeczywistość mentalną, intelektualną młodego pokolenia tak na serio wykorzystują ci, którzy są wielkimi idolami, użyję tego określenia, w internecie. Wystarczy, prawda, niekoniecznie nawet jakieś udokumentowane wykształcenie, ale ilość zebranych ludzi, którzy będą lajkować, którzy będą promować pewne posty.
I to sprzyja promowaniu również konsumpcjonizmu. Jest to taki system edukacyjny, który służy zawsze i jest na interesach wielkich korporacji. I on promuje konsumpcjonizm, materializm, a jeżeli jest mowa o materializmie, to pamiętajmy, że gdzieś tutaj w tle ukryty jest również ten marksizm, dziś powiedzmy sobie marksizm kulturowy. I oczywiście brak tego przygotowania do życia w świecie technologii. To jest oczywiście argument bardzo trudny, z tego względu, że wiemy, jak ta rzeczywistość właśnie tych najnowszych zdobyczy technologicznych wyprzedza nas. Jest niemalże nie do doścignięcia. Ale obawiał się Anders, że rozwój technologii przewyższy zdolności do tego, żeby zrozumieć proces technologiczny i przede wszystkim to, co jest istotne i ważne, żeby kontrolować skutki tego procesu, bo zauważmy, dziś mamy szeroko, mobilnie rozwinięte społeczeństwo, a coraz więcej mamy chorób cywilizacyjnych. Dlatego mamy uważnie skupić się w opinii tego myśliciela na rozwoju krytycznego myślenia, bo uczniowie powinni być zachęcani nie do tego, żeby byli masą człowieka i spełniali posłusznie pewne życzenia raz po raz zmieniających się systemów politycznych, w większości opartych na myśli Marksa. Oni muszą nauczyć się, muszą się wyedukować do tego stopnia, żeby umieli zadawać pytania, właściwie analizować treści, właściwie rozumieć tak naprawdę formułowanie własnych sądów i oczywiście w sposób zasadniczy mieć wielki szacunek dla obiektywnej prawdy, czyli zgodności myśli z rzeczywistością. Dotychczas proponował również Anders ten fakt, żeby edukacja była związana z rzeczywistością, bo powinna przygotować to młode pokolenie ludzi do życia w świecie, który jest coraz bardziej złożony i coraz bardziej pełny jakichś wyzwań. Dlatego warto w tej edukacji, jak zauważał i podkreślał, promować wartości humanistyczne, bo edukacja powinna kształtować w człowieku poczucie empatii, solidarności i odpowiedzialności za innych. I w tej kwestii widzimy tutaj, że wszczepione zostały te zasady, reguły u tego myśliciela, prawda, oparte na gruncie chrześcijańskim. Te, które dziś z procesu edukacyjnego są rugowane, chociażby poprzez obcięcie podstawy programowej, wyrugowanie ważnych katolickich postaci, które miały wpływ na rzeczywistość Rzeczypospolitej, czy też walka otwarta z lekcjami religii. I zauważmy, że właśnie ta odpowiedzialność w edukacji za innych, uczenie, przygotowywanie tego człowieka w dobie, kiedy on tak naprawdę liczy się sam z sobą, liczy się ja i jego zachcianki, to trzeba go przygotować do poczucia odpowiedzialności za drugiego człowieka.
Stworzyć w nim taki przyczynek do wiązania się i poczucia solidarności z drugim człowiekiem. I wreszcie trzeba tego człowieka przygotować do życia w świecie technologii. I edukacja dlatego powinna wyposażyć uczniów w narzędzia, które są niezbędne do rozumienia i korzystania z technologii w sposób odpowiedzialny. Czyli ponoszę konsekwencje moich wpisów, moich wyborów, konsekwencje z tego, jak pracuję i właśnie zastanawiał się nad tym, czy ta współczesna edukacja, którą opisywał, spełnia swoją rolę, czy też nie. Czy rzeczywiście kształtuje świadomość krytycznie myślącego człowieka, czy też tworzy masę, którą łatwo jest manipulować. I jego wizja edukacyjna przygotowałaby ludzi do życia w świecie, który jest światem wyzwań, o którym już powiedziałem. I przede wszystkim zauważmy, że zachęca człowieka do samodzielnego myślenia, a więc do poszukiwania prawdy, ponieważ człowiek nigdy nie zastąpi swojego systemu myślenia jakimiś półprawdami, nigdy nie będzie zadowolony z tego, że będzie oszukiwany. I wreszcie dochodzimy do takiej istoty rzeczy naszego przesłania, o czym dziś chciałbym Państwu powiedzieć. Mówiąc językiem Günthera Andersa, wszystkie doktryny kwestionujące system muszą być najpierw określone jako wywrotowe i terrorystyczne, a ci, którzy ją popierają, tą doktrynę, traktowani są jako wrogowie publiczni. Czyli jeżeli wykształcimy takiego człowieka, który odrzuci całkowicie tradycję chrześcijańską, to ta tradycja chrześcijańska będzie dla niego wroga, a instytucja, taka chociażby jak Kościół, będzie z pewnością wrogiem publicznym numer jeden takiej osoby. O tym mówił Günther Anders.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
Zauważmy, że obecnie na naszej płaszczyźnie edukacyjnej, mówimy teraz o Polsce, spotykamy się z wieloma wytycznymi, które nie tylko burzą ten dotychczasowy porządek i system nauczania w Polsce, ale tak na serio wprost eliminują przedmioty, które rozwijają człowieka od strony duchowej, intelektualnej, do których oczywiście należy chociażby lekcja religii, wychowania do życia w rodzinie, czy oczywiście już wyrzucony przedmiot hit, a przede wszystkim również i wychowanie do życia w rodzinie. Zakaz zadawania uczniom prac domowych, redukcja podstawy programowej, eliminacja istotnych dla tożsamości Polaków treści w nauczaniu historii. One idą w parze z tym, o czym Państwo już z pewnością słyszeli, bo odtrąbiono to w wielu niezależnych mediach, że dziś podręcznik historii pisze się również razem z Niemcami, ale podręcznik, który dotyczy relacji po II wojnie światowej i samej II wojny światowej. Przypomnę tylko, że w jednym badaniu naukowym okazało się, że kiedy sondowano młodych Niemców, co trzeci edukowany Niemiec twierdził, że jego rodacy pomagali w czasie II wojny światowej Żydom. Pomagali im, proszę Państwa. Więc taki mamy system edukacji za Odrą. I ci nasi sąsiedzi zza Odry razem z polskim ministerstwem opracowali podręcznik wspólny do historii, który realizuje się na lekcjach historii w Polsce chociażby w klasie ósmej. Jest to powolne odchodzenie od tego dziedzictwa, które wypracowała nasza kultura, nasza tradycja, nasza historia. Zauważmy, że nie znamy przypadków, które mówiłyby o tym, że mamy podręcznik do historii Niemiec napisany we współpracy z Polakami. Jakiej historii w niej się naucza? Czy o polskich obozach koncentracyjnych? Czy też o obozach koncentracyjnych w Polsce, które budowali Niemcy, nie naziści. Nie ma takiej nacji jak naziści czy hitlerowscy. Zauważmy, że kiedy mamy w systemie edukacji do czynienia z powolnym odchodzeniem od oceniania, eliminacją przedmiotu wychowania do życia w rodzinie, zastąpienie go jakimś nowym przedmiotem edukacja zdrowotna, czy też wreszcie promowaniem chociażby szczepień na terenie placówek, w których się edukuje człowieka. To tylko część serwowanych nam tych treści, które znalazły się w tym nowym, zreformowanym systemie edukacji, który chce realizować dzisiejsza władza. I dlaczego o tym dziś mowa? Proszę Państwa, Księga Koheleta mówi coś bardzo pięknego. Zresztą cała Biblia mówi piękne rzeczy. Jeśli jest coś, o czym by się rzekło, patrz, to coś nowego, to już było w czasach, które były przed nami, tak pisał Kohelet. W końcu przecież to, co było, jest tym, co będzie, a to, co się stało, jest tym, co znowu się stanie. Więc nic zgoła nowego nie ma pod słońcem.
Popatrzmy na ten cytat z księgi Koheleta, jeden i drugi, który przytoczyłem, przez taki filtr, okulary, powiedzmy sobie właśnie Koheleta, na to, co powiedziałem wcześniej na temat chociażby tych treści przy okazji tłumaczenia, wyjaśniania zapisów na temat edukacji niemieckiego filozofa, socjologa Günthera Andersa. Powszechnie uważa się, że te rzeczy, o których Państwu powiedziałem, eliminacji religii, edukacji prozdrowotnej budowanej na standardach edukacji seksualnej WHO, tak, w której uczy się dzieci w fazie wczesnego dzieciństwa stosowania wszystkiego, co jest antytradycyjne, antykatolickie, pokazuje nam, w jakim kierunku chce iść ten system edukacyjny, w jaki się je wpycha dziś edukację w Polsce. I przypomnę tylko, że właśnie tożsamość tego, co było i jest, dokonuje się w tym, co opisał w 1956 roku właśnie wspomniany filozof, socjolog Günther Anders. Powszechnie uważa się, że to właśnie jego poglądy na temat edukacji były ściśle związane z jego szerszą diagnozą problemów współczesnego świata, o których mówiłem wcześniej. I właśnie w opinii tego niemieckiego myśliciela chodzi rzeczywiście nie o edukację, ale proszę Państwa, wytworzenie nowego masowego człowieka. To właśnie według Andersa celem edukacji stało się produkowanie posłusznych jednostek. I te jednostki łatwo wpasują się w system, zamiast rozwijać wspomnianą wcześniej indywidualność, zdolność krytycznego myślenia czy ducha solidarności. Günther Anders mówi wprost, że cel takich działań jest aż nadto oczywisty, stanowi go co? Przejęcie absolutnej kontroli nad społeczeństwem. I w takich okolicznościach pozwolę sobie przytoczyć Państwu słowa Günthera Andersa z jego publikacji Ludzka przestarzałość. Cytuję. Aby z góry stłumić wszelkie bunty, nie należy robić tego brutalnie. Archaiczne metody jak Hitler są zdecydowanie przestarzałe. Wystarczy stworzyć zbiorowe uwarunkowanie tak potężne, że sama idea buntu nie przyjdzie im nawet do głowy. Najlepszym sposobem byłoby formatowanie ludzi od urodzenia poprzez ograniczanie ich wrodzonych zdolności biologicznych. Następnie kontynuujemy uwarunkowanie przez drastyczne obniżenie poziomu i jakości edukacji, sprowadzając ją do formy bezwysiłkowego zajęcia. Osoba niewykształcona ma ograniczony horyzont myślenia, a im bardziej ograniczone jest jego myślenie materialne, mierne, tym mniej może się buntować. Należy sprawić, aby dostęp do wiedzy stał się coraz bardziej trudniejszy i elitarny. Niechaj pogłębia się przepaść między ludźmi a nauką, tak aby informacje skierowane do ogółu społeczeństwa zostały znieczulone wszelkimi możliwymi treściami, szczególnie bez filozofii. Znów należy użyć przekonania, a nie bezpośredniej przemocy. Będziemy transmitować masowo za pośrednictwem telewizji rozrywkę, która zawsze pochlebia emocjom i instynktowi.
Zajmujemy umysły tym, co jest daremne i zabawne, nieustanną gadką i muzyką, aby nie zadawać sobie pytań, nie uruchamiać myślenia. Skuteczność będzie najważniejsza. Jako znieczulenie społeczne nie ma nic lepszego. Ogólnie rzecz biorąc, należy zabronić powagi egzystencji, wyśmiewać wszystko na masową skalę, utrzymywać ciągle apologię lekkości, tak aby euforia reklamy i konsumpcji stała się ceną składową standardu ludzkiego szczęścia i wzorem wolności. Tego typu napór na zbiorowość sam w sobie spowoduje taką integrację, że jedynym lękiem, który trzeba będzie podtrzymywać, jest wykluczenie z systemu i tym samym utrata dostępu do warunków materialnych niezbędnych do szczęścia. Masowy człowiek to wyprodukowany i ten człowiek powinien być traktowany takim, jakim jest. Produktem, cielęciem i musi być monitorowany, tak jak powinno być monitorowane stado. Wszystko, co pozwala uśpić jego jasność, jego krytyczny umysł jest dobre społecznie, zaś to, co mogłoby go obudzić, musi być zwalczone, wyśmiewane i duszone. Wszelkie doktryny kwestionujące system muszą być najpierw określone jako wywrotowe i terrorystyczne, a ci, którzy je popierają, traktowani jako wrogowie publiczni. Kochani, polem walki jest edukacja. Polem walki jest kultura, walka trwa i dlatego my budzimy olbrzyma.
Obudzić olbrzyma. W audycji dr Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.